W dzisiejszym odcinku przygotuję kolejną wędlinę z szynkowaru. Na taką wędlinę może pozwolić sobie każdy z Was, nawet jeżeli mieszkacie w bloku, ponieważ tutaj nic nie trzeba będzie wędzić. Do wykonania potrzebujemy wyłącznie szynkowar, garnek oraz kuchenkę, na której będziemy parzyć wędlinę. Partnerem kanału jest firma Jelux Polska, producent jelit naturalnych oraz Dobre Mięso. Wyszukiwarka lokalnych dostawców mięsa w Twojej okolicy. Linki do partnerów w opisie pod filmem. Do wykonania tej wędliny użyję tylko boczku, a co najlepsze, będzie to naturalna wędlinka bez dodatku konserwantów. Wykonanie zaczynam od pokrojenia boczku na mniejsze kawałki. Ja wcześniej robiłem kilka wędlin dojrzewających i zostało mi tutaj właśnie trochę takich większych elementów już zasolonego boczku. Dlatego postanowiłem, że ich użyję właśnie do zrobienia takiej wędliny. A przy okazji podzielę się przepisem z Wami. Boczek pokroiłem w duże kawałki, około trzy do pięciu centymetrowe i na koniec całość lekko rozbiłem tłuczkiem, aby mięso było bardziej kruche. I od razu przyprawiam. Jak wspomniałem, wędlina będzie bez konserwantów, więc nie pekluję mięsa. Powinniśmy je tylko zasolić i odstawić do lodówki na dwadzieścia cztery godziny. A ja ten krok pomijam, bo jak mówiłem wcześniej, boczek miałem już zasolony. I jeszcze ważne przypomnienie, kiedy robimy wędliny bez dodatku peklosoli, musimy pamiętać, że nie są one trwałe i koniecznie trzeba je zjeść w ciągu kilku dni. A wracając do przyprawiania, to do pokrojonego mięsa dodaję gorczycę, porządną porcję majeranku, wędzoną paprykę, aby nadać lekko wędzony smak i do tego jak zawsze suszony czosnek i grubo mielony pieprz kolorowy. Może też być zwykły czarny pieprz. Przyprawy i mięso dokładnie mieszam, aby wszystko się ze sobą połączyło, a kiedy to się stanie, pora na przełożenie wszystkiego do szynkowaru. Do parzenia używam specjalnych woreczków odpornych na wysokie temperatury, dzięki czemu łatwiej później wyciągnąć wędlinkę z praski szynkowaru. Praskę dokładnie napełniam i ubijam tak, aby nie było luzów. Wędlina po sparzeniu powinna być mocno zwarta. Szynkowar napełniam prawie do końca, zawijam woreczek i całość dociskam sprężyną. I gotowe, praska leci do garnka z wodą i do parzenia. A wędlinę parzę do siedemdziesięciu stopni wewnątrz, pilnując przy tym, aby woda nie przekraczała osiemdziesięciu pięciu stopni. Po sparzeniu chłodzę szynkowar i odstawiam go do lodówki, aby boczek stężał. Po dniu w lodówce boczek jest gotowy do testowania. Po otwarciu praski widać sporą ilość galaretki, która się wytrąciła z mięsa. Ja ją sobie odkładam obok na talerzyk i będzie to jako dodatek do mięsiwa, bo tam jest ten cały smak, który wyszedł z tego mięsa. Także nigdy nie wyrzucajcie tej galaretki.
Jak widać, ładnie się zbiła. Trzyma się w całości, nie rozpada się. Jak widać, nie jest ona taka super ładna, różowa, a dlatego, że była na samej soli, więc no, na pewno ją trzeba zjeść w kilka dni. Nie może leżeć sobie tygodniami, tak jakby była zapeklowana. Sprawdźmy, jak smakuje. Mm. Fajna. Jest krucha. No. Idealna na kanapki. To świeże pieczywo, trochę musztardy. Naprawdę polecam Wam spróbować zrobić właśnie taką wędlinę. A jeżeli szukacie jakichś innych przepisów, to koniecznie sprawdźcie mój e-book, który znajduje się w Akademii Mięsa i w którym mam pięćdziesiąt podobnych przepisów na takie właśnie wędliny z szynkowaru.